Ama, no właśnie, bo tak sobie myślę, że byłaś w programie Twoja twarz brzmi znajomo, Taniec z gwiazdami, to jaki program czeka na nas z Twoim udziałem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
Ten, który osobiście poprowadzę oczywiście. <laughs>
Nie no, ale poczekaj, to już coś jest w planach?
Nie, nie mam w planach, tak się śmieję, wiesz, to jest taka moja afirmacja, żeby to się do odważnych świat należy. Mm, ale jestem, wydaje mi się, że fanką takich programów, które coś wnoszą i zostawiają w odbiorcy.
Mhm.
I brałam udział w rodzimej, sta- znaczy w stacji, która się stała obecnie moją rodziną. Też wiadomo, że programy są różne, ale również w stacjach konkurencyjnych tak zwanych. Mm, ale także zobaczymy, ale to, to może, to może wcale, wiesz, to może wcale nie są żarty i, i może tak się wydarzy, nie wiem, dwa tysiące dwudziesty piąty, wiesz, wtedy to jest tak, że wchodzę w trzydziesty trzeci rok swojego życia, a podobno ten trzydziesty trzeci rok, rok um, osobisty rok jest dosyć przełomowy. Ja też wierzę w numerologię, także kto wie, zobaczymy.
A w którym z tych programów było Ci ciężej? W programie Twoja twarz brzmi znajomo, czy jednak w Tańcu z gwiazdami?
Czy nie chciałabym tego jakby porównywać w, w kategorii ciężej, bo mm, te dwa programy są kompletnie inne. Cudowne jest w twojej twarzy to, że wszyscy byliśmy do końca i bardzo sobie kibicowaliśmy nawzajem. Program Taniec z Gwiazdami jest kompletnie innym formatem i jeden i drugi jest niezwykle ciężki. Jeden i drugi, jednemu i drugiemu towarzyszy ogromny stres, nawet jak tego nie widać i odbiorcy nie widzą, jak ogromna rzesza ludzi pracuje na ten finalny efekt, bo bez tych wszystkich ludzi zakulisowych nie ma też nas i nie ma tego całego show. Także uważam, że tak naprawdę one, one oba są tożsame.
A jak w ogóle wspominasz, e, no, pracę, e, z Tomkiem Barańskim, bo też dużo ostatnio mówi się o tym, że miał specyficzne metody nauczania, e, no i tak mówiąc wprost, e, no, że mobbingował niektórych tancerzy i był bardzo wymagający.
Wiesz co, nie wypowiadam się na tematy, o których nie mam pojęcia, więc nic na ten temat mi nie jest wiadomo. Ta sprawa, wiem, że wyszła, ale jakby no nie wypowiadam się, bo jakby jestem, jestem od tego całkowicie z boku.